dwudziestego szóstego września Jeruzalem, Księga Życia. Stałość wyraża się także Twym stanem duszy. Właściwością mniszki czy mnicha jest stałość, wytrwałość, trwanie mimo doświadczeń, wytrzymałość w walkach. Gdy trochę pocierpisz, Bóg wszelkiej łaski sam cię utwierdzi, umocni i uczyni niewzruszonym. To w twojej niewzruszoności, nadziei i wiary buduje się wiarygodna stałość. Staraj się o równowagę usposobienia. W zmiennych kolejach losu bądź cierpliwy. Nie trać równowagi i żyj w pokoju. Niech wszystko w tobie, łącznie ze sposobem bycia, mówienia czy chodzenia, świadczy, że jesteś mężczyzną lub kobietą zrównoważoną nerwowo i uczuciowo. We wzlotach i upadkach zachowaj wewnętrzną pogodę, bez przesadnego entuzjazmu, bez zbytniego przygnębienia. Bądź stały, stały w duszy, stały w wierze, stały w wyborach, stały w miłości Boga. Jeśli tak żyjesz, będziesz potrafił także odkryć sens stałości monastycznej. W Jeruzalem nie będzie jej wiele, w porządku geograficznym, gdyż normalnie wspólnoty nie posiadają niczego na własność. Polega ona jednak na wiernej obecności w klasztorze, staraniu się o pozostawienie w celi i odrzuceniu pragnienia ciągłego udawania się tu czy tam. Szczęśliwi ci, którzy nie marzą już o jakimś inaczej lub gdzie indziej, lecz zapuszczają prawdziwe korzenie. Dopiero wówczas wydają owoce.